Cześć, witam wszystkich, Daniel z tej strony. Czwarty sezon jest już z nami i wraz z nim nowa mapa Vondel, która jest troszeczkę większa od Ashiki i troszeczkę mniejsza od Al Mazrah, tak mniej więcej po środku. Jak dobrze wiecie, ja nie lubię za bardzo mówić o nowościach, dopóki sam ich nie przetestuję, dlatego tutaj macie gameplay bez cięć, uprzedzam też czasami bez cenzury, ponieważ no czasami się pogubiliśmy w ogóle na tej mapie, no i czasami też było dosyć śmiesznie. Mimo wszystko uprzedzam, że może być ciekawie. Mimo wszystko mapa sama w sobie jest całkiem, całkiem fajna. Jest kolorowa, jest przejrzysta, ma bardzo ciekawe lokalizacje i ogólnie rzecz biorąc zrobili dobrą robotę. Natomiast to nie tak, że ta mapa nie ma potencjalnych wad. I ja zdaję sobie sprawę, że nie da się dogodzić wszystkim. Niektórzy będą zwolennikami po prostu mapy z budynkami, inni by woleli mieć tak naprawdę pustynię bez żadnych wydm, żeby wszystko było widać. Wiadomo, no nie da się dogodzić wszystkim, natomiast ja sam uważam, że ta mapa ma troszeczkę za dużo wody i troszeczkę za dużo budynków, w tym dachów, na które da się wejść i też nie da się wejść i, i pokoi, z których nie da się wyjść, bo jest tylko jedno wejście, po prostu taki jeden wielki labirynt w niektórych miejscach jest. I może na odnowę to nie jest najlepszy pomysł, na, na Battle Royale może jakoś to ujdzie, natomiast na odnowę, na bardziej dynamiczny tryb sam do końca nie wiem. Jest jeszcze dynamiczna pogoda na tej mapie, czyli mgła, która się pojawia w randomowych momentach. Ja sam do końca nie wiem, co o tym myśleć. Jest to ciekawy dodatek i ponownie uważam, że na Battle Royale może być to ciekawy dodatek, natomiast na odnowę, która jest bardziej dynamiczna, sam nie wiem. Ponownie, będą osoby, które będą zwolennikami takiej dynamicznej pogody i będą osoby, które po prostu nie będą nie będą za bardzo zadowolone z tego, że się mgła pojawia. No jest jak jest. Mimo wszystko uważam, że to jest dobra zmiana w dobrym kierunku, że coś dodają, coś robią. Ja wiem, że pojawiają się głosy, że ta mapa jest kompletnie do niczego. Ja osobiście preferuję grać Battle Royale, więc będę grał częściej na Al Mazrah i kiedy się pojawi tryb Battle Royale na Vondelu, to też tam będę po prostu zaglądał. Mimo wszystko daję tej mapie takie dobre sześć i pół na dziesięć, czyli po prostu dobry dodatek i jeżeli będą po prostu dodawać mapy coraz częściej, to myślę, że Warzone pójdzie w dobrym kierunku, a, a sam update sam w sobie był naprawdę całkiem solidny, nie licząc tradycyjnych bugów i błędów, których po prostu najwidoczniej nie potrafią zmienić od początku Warzone jeden. No po prostu taki jest urok tej firmy. Cóż zrobić? Mimo wszystko życzę Wam miłego oglądania. Zostawcie tą łapeczkę w górę, jeżeli jesteście zadowoleni z mojego kontentu. Komentarz też jest mile widziany. No i subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj nowi i chcecie wpadać po kolejne filmy i live streamy na tym kanale, ponieważ robimy je prawie codziennie. Dobra, miłego oglądania.
Lecimy, od, uruchomił minę moją, to jest tym.
O, goście, mam bezpa, palę.
No, następnym tym.
Chłopie, ja nie wiem, jak tu wejść, ten zamek jest popierdolony. Nie ma żadnego wyjścia.
Ja palę tutaj nalot na mnie jeszcze, bo...
Ja. Chłopie, jaki labirynt, ty. Jeszcze na mnie jakiś żółkent ląduje.
Ja też, kurde. <laughs> Żoken machen. Weź mu wypierdolę tym cymbalen.
Chodź tu, śmietniku.
<laughs> Dobra, goście.
O Jezu, kolejny.
Ten typ nigdy stąd nie wyjdzie. Co jest?
The teammate is fresh.
Nie wiem, stary.
Chłopie, cała czwórka na mnie ląduje na pistola.
Ja, ja się zgubiłem już w tej lokalizacji, nie?
Ale dobra, czuć, że jest tam. Na tym pistolu tak kurwa
No.
Ta, jeden tam na wieży. Gdzie ja tu mam biec? Pierdolony Hogwart, kurde. Nigdy nie obejrzałem tych filmów do końca, także trochę lipa.
No to masz teraz, masz ten.
Nie wiem, nie wiem gdzie biec.
Tylko się gubisz.
Jak ktoś mnie chce podjechać, mi się to nie podoba.
No ja... O kur...
Gdzie ty tam wlazłeś? Jak to tam wlazłeś?
Ty jak, jakąś linkę tu znalazł, gościu.
Ktoś mnie goni. Tam jak ktoś mnie goni, nie wiem czy...
O, coś mnie kurwa goni? Uff!
O kurde, to umieramy razem, bo ja nie mam tego.
Ja, ja się czuję, stary, jak duch mnie gonił tej...
O, to
Nie wiem.
Ja nie wiem, co
Ty, gdzie on biegnie?
Hogwart kurwa, stary.
się dzieje. Jak tam się wchodzi do was?
Ja też nie mam... Nie mam pojęcia, gościu. Tu na dole jest? Na dole, na dole, dwóch, na dole, dwóch. Tak, no,
Ja
Ja już się
dobra.
ci to mówię, że ja tu nigdy więcej nie ląduję w dupie to mam.
zgubiłem, no.
O kurde, o kurde, gościu, to R P G lecą.
Pierdolisz.
Co tu się dzieje?
Tam R P G lecą, o kurde.
R P G! Leży ten chłop.
Ale do was chłop, chłopie, z nura zajebał.
No, zarąbiście, dwóch zabiłem tutaj.
Słuchajcie, ja wam powiem tyle, że do zobaczenia w strefie.
Uciekać.
<laughs> Co się dzieje?
Ja kurde, Gabe'owi pomagam.
Pierdolę ten wasz Hogwart.
Dawaj, szefito, robimy tutaj cały Hogwart.
Chłopie, ja tu lecę, kurwa, co?
Władca Pierścieni lepszy.
A, to, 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 dobra, to, to się zgodzę, no, bez dwóch zdań.
Ty jak tu na zewnątrz już holdują, co jest? W wieży sobie siedzi księżniczka pieprzona.
<laughs> A ja mam, gdzie, której wieży, której wieży, której wieży?
O!
Której? Na plecy niego.
Jest już na mnie, teraz mnie spuszował.
Zaznacz.
To ważny styl
I jestem uwalony.
O kurwa, spadłem.
Zostaw mnie, zostaw mnie. Tak jest uwalony. No Lady jeszcze ma nick, no zarąbiście, kto by pomyślał.
Ja nie mam ammo, ja mu...
On jest one shot.
Stary, ale mnie tutaj jeszcze z Hogwartu biją.
<laughs> Skok war.
Jeszcze moździerz na mnie jest. Znaczy nie możesz, tylko ten.
Spierdolaj!
O nie, strefa. O nie. A. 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 A.
Ej, ja ani razu jeszcze lody nie wziąłem w tym, na tę nową mapę.
E. Mm.
No fa... Olta! No nie, no ja umieram.
Nie no.
Typ na ciebie poleciał.
Kurde, ja nawet nie wiem, gdzie oni, gdzie oni są.
No ja mam G G tu. No kurwa, z każdej strony.
Tu. Tu jest typ, chłop. Leży.
Piękny cover.
Góra, góra jeszcze jest. Nad wami, nad, nad, na murku był. Podnosi?
A gdzie jest ten typ?
Gdzieś podnoszą.
Tu jest.
Tu, tu, tu. Jeden na lewej.
Tu.
No kurde. Padniesz w końcu?
Leży.
Dobra, nie trafiam, nie z tym żukiem.
Leży.
Ej, plecy wam robi, dwóch typa, tutaj przede mną.
No dobra, czekaj, ja, ja o kurde, dostałem byłem.
Jak się tu wchodzi?
No dobra, to ich masz.
Na mnie?
O, snajper biją.
A to ty kurde.
Ta, ta, ta.
<laughs> Się wsrałem.
Ja go nie widzę, skąd ty
<laughs>
Plecy, plecy, puszuję was.
bijesz do mnie?
A, dostałem stunem akurat.
Kurka dostał.
Bez kewa jest. Oj, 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 tam dwóch jest co najmniej.
Ja dostałem z lepce, ja to właśnie. O, nice, lepiej.
Leży, tamten nóż.
No, dobijemy.
Dostał.
Jaki chaos tu jest.
Ale śmierdzi.
No to jest masakra.
O kurwa, full team jedzie.
No tak.
O, uciekł, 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 uciekł.
Co za głupia.
Spiritus spierdalu!
Spierdzielamy stąd, spierdzielamy stąd.
Jeden nok, dwóch nok! Aj, ja pierdolę!
Dobra, idę, idę, idę.
Widziałeś, chłopie, jak zaklęcia wrzuciłem? Dwóch wyjebało.
Jeszcze Team Detatman mnie goni.
No właśnie.
Leży.
Spiritus spierdalus, gościu tutaj tam. Jej, wylądowali więcej, więcej, więcej.
Jeszcze plec mi jakiś śmietnik z pistoletu robi.
Ta, ta, ta. One i leży.
Let's go.
Wypierdalać, kurwa.
Dobra, co tu się odwala?
Spiritus spierdalus, gościu.
Ktoś chce kupić tego?
Jestem zryczany.
Armor box, armor box jakiegoś?
Ja, ku, ja kupię, ja kupię, ja mówię, kupię, e, co chcesz? Am, ammo czy boxa?
Armor, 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 armor.
Kupuję armor. Gdzie jest sklep?
To nie tutaj, tutaj.
Bezpy kupuję. Gdzie jest ten sklep?
W sumie to już nie chcę, bo znalazłem.
<laughs> Dobra, ej, to, to ten.
Tu macie selfa jeszcze.
Spiritus balonów.
Dawajcie.
Lecimy.
Lecimy stąd, no.
Spiritus Balonus.
Ale tutaj te balony chujowo rzucają.
Dawajcie. Ty, albo nie, do strefy, do strefy, dawać tam.
O kurde, jestem poryczany.
Ja lecę do strefy tutaj.
Trochę ta mgła mi tam mi
Wjeżdżamy w nich.
O kurwa, tu jest jeden typ
przeszkadza.
Ej, to jest mgła i nic nie widzę, gościu.
na górze? Pa, jaką fifę dostaję teraz.
<laughs> Desant.
Otrał się.
E, e, plecy, nie, od...
Od?
Odtąd. Od...
Jeden typ ląduje góra.
Leży.
Dostał, ale protekcji miał.
Na dole jest ktoś?
Ej, na mnie!
Gdzie na tobie? Ty jesteś na dole, gej.
Nie jestem na dole.
Ale żeś mnie odepchnął, gość. Uuu!
O, ty wypierdalus gułagus.
<laughs> Wypierdalu z kóła. O kurde, gościu.
E, nic nie widzę. Dobra, wszystko widzę, jak jestem w powietrzu. Dobra, już nic nie widzę.
Ty, ej, czemu ja swojego ammo nie widzę? Ammo mi zniknęło, nie widzę ammo.
Jedziecie typ?
Nie! Co jest grane? Gdzie są moje smoki?
Ej, co jest? Co?
Dobra, wiesz co? Mnie to za popierdolinę.
Co? Ej, dobra, nie, nie, nie. Robię klipa w tym momencie tego, co się właśnie wydarzyło.
Gdzie on jest?
Chłopie, pojebane jest to. To jest akurat gówno.
Leżeć, kurde.
Jestem w jakimś labiryncie, co jest, kurwa?
<laughs> Ja też nie wiem, gdzie ja jestem. <laughs> Ty, podjeżdża cię dwóch typów.
W dupie ma to. Co to za lokacje są?
Ty, ty, kurwa.
Przecież tą mapę jakiś troll projektował.
I love it. To ty?
To ja. Oni tam są czy nie w tym labiryncie chyba?
No, ej, no ten mnie do, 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 do szału doprowadza, ten z tyłu. Oni tam byli, no, jednego zabiłem.
Enemy dropping.
Ej, to, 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 to.
Wraca tam.
One, one shot. Absolute. Easy frag. W środku. Leży. Dawaj to.
Dobra, zapierdolę.
Jeszcze jeden do nas był, z tyłu.
Ej, jeszcze ktoś?
Tak, tak, z tyłu. Ja jestem na górze.
No to zajebiście. On ma broń.
Pomagam ci. Daj Mark, na niego.
A, nie, nie.
Umieraj.
Pan plecami. A, to on ze zrzutem spadł.
Fajnie powaliłem trzech gości z airstrike'iem, ale w nich tam...
Nie, no wyjdź mi z tego. Nie mam kewów? Mam. Ała! Ktoś mnie goni, stary, ja się tu boję biegać.
Stary, ja dostaję cały czas A R.
<laughs>
Co się odwala?
Ja jestem...
Co tu się odwala?
Ja pierdolę, ile tu jest ludzi?
No spierdalać, no.
Fajnie, że mój smoke zniknął.
Co tu się dzieje?
Lecisz, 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 nie zatrzymujesz się.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy.
On jest tu. Daj Mark.
Jeszcze ty, co to jest? Idź do niego.
Jak jeszcze jeden?
Jeszcze jeden. O fuck, jeszcze dwóch!
Jest, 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 jest rycerze. Kurwa. Ja, ja mi się interfejs pieprzył, ja nic nie widzę teraz. Ja musiałem cię zostawić.
Uciekam. Tu ty był. Tam jak masz typa kusie gdzieś.
Tak, ja mam tutaj trzech.
O nie, o nie, one shot, one shot, nice zamek. Tapniesz?
Podnoś się, bo tu zaraz przyjdą.
Dobra, dobra. Dzięki. Ja muszę kewy zabrać po nim.
Przede mną, tu no blisko będzie typ.
O, do, o jakiś ten jestem. Jestem na trade.
Nie, dwóch jest.
One shot, leży.
Jeszcze bez kewa?
Dobity, ja muszę się skewować.
Tu jeszcze. Jeden bez kawa, jeden pobity trochę.
One shot leży.
Ja pierdzielę.
Masz ich?
Tak.
Nice, szefito. Ja nie wiem, ile mam kewów w ogóle. Ja mam skrzynkę z kewami, rzucam ją. Ja mam zbugowane te, maska złota.
Spada na was typ, spada na was typ. Na, na naszym dachu wylądował.
Dobra, dobra. Weźcie swoje rzeczy.
Nie tu.
To nie typ? Kurde, jeszcze z tarczą jakiś łeb przybiegł.
Tu?
Ja mam semteksy, czy mam semteksy? Na mnie!
Leży, leży. Jeszcze jeden z tyłu.
Jeden.
Plecy masz! Plecy, plecy! Nice. Ja nie mam kewów, e, znaczy nie miałem ammo.
E, dobra. Jak tu się kurde wchodzi? Jak ja w ogóle wy jesteście... Co tu się dzieje?
Nie wiem, stary, ja tutaj jeszcze...
Słyszę typa jeszcze, albo pode mną, albo nad sobą.
Właśnie też nie wiem, nie jestem pewny, czy... A tu jest, tu jest wejście, tu jest drabina. Jestem na top, jestem.
Ja biję do typa i go nawet nie widzę, nie?
No jest...
Zawalona mgła.
Wykupy pod nami.
Kupił jakiś.
Nie, za, za gęsta ta mgła. Lepiej by było, jakby to dodali kiedyś tam.
No, w sensie nie no, ja biję do typa i go nie widzę.
Jeszcze.
Na ślepo walę.
Za nami jest gdzieś tu, gdzieś...
Nie wiem.
Dostałem high, high alerta z pleców, ale nie wiem od skąd dokładnie. Do tego labiryntu to ja nie wchodzę, w dupie to mam.
Ja też nie, to jest... Kurde, ja się tam boję biegać. Nie wiem, stary.
Ktoś jest dropping. Nade mną.
No, dostaję plecy.
D sam D, zero ma.
Tu.
Zero.
Chyba ten to był?
Nie skanuję te, te. Jak nie skanuję, żeby okno?
A blisko podszedł! Leży.
Gdzie, gdzie, gdzie? Nice.
Dobrze, miałem ammo, bo
E, o kurde, dostałem bułę damek od e, E, od E, plecy, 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 właśnie tam.
E, no, się splituję. Ja go nie widzę, ja, ja też kompletnie go nie widzę.
Kurde, ja nic nie widzę, stary.
Glinta też nie ma, tu jest jakiś. Bez kewa jest.
Ja nie wiem, do kogo strzelam, stary.
E, to jest masakra, ja nic nie widzę, stary.
No, kolejny tam jeszcze bije.
Tu jest też typ.
Gdzie?
Tu
Dobra, ta
Kupił pod
na, na tym budynku chyba?
mapa.
Ja strzelam do Lew Marków, trafiłem go.
Leży ten chłop. Dobiliście go?
Ta, nie wiem, znaczy tego, tego.
Tak. On jest, leży, leży, leży. Pod nami typ?
Pod nami jest. Tak no.
Ja, e, to zostańcie u góry. O, kort, no zostańcie u góry X D.
No bo mi się szyba zbiła.
Leży, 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 leży.
Zapomniałem, że jak strzelam do typa, to się szyba zbiła. O fuck.
O.
Bije do mnie ktoś przede mną.
Nice, wipe.
Leży ten.
Ja chyba idę na sklep.
Skrzynkę schowałem się.
Gdzie jest mój granat dymy?
Alarm mi świeci, ma kogoś na sobie.
Tu, tu jest typ bez kewa w labiryncie.
Co tu się odwala?
Dostał, dostał trochę.
Jeden tam leży.
Jeden jest jakby obity. O kurwa.
Typ nad nami, Daniel.
Plecy, plecy, plecy!
Weźcie, wy macie sklep.
Gościu mnie prawie zabił jednym kurwa shotem z tego.
Po co? Ej, ej. Macie sklep po co?
Ja wiem, stary.
Tam jest typ z pompą, ja tam nie wchodzę. Ja to zaraz wezmę, ale airstrike jest, co nie? Zaraz cię podniosę.
Dobra, dobra.
Cześć, ej, Gabe, rzucam skrzynię z kebami.
A tu jest typ w ogóle.
Jak to się wychodzi?
Ej, możemy na smokach go tam wejść. Albo Ersak, Ersak mu puszczam i może wejść, może wejść, tylko mnie to powali.
Nie, chodźmy.
No. Bezpa mogę się kupić dla was od razu.
To co?
Bezpa, ale już.
Nie, szefito.
Nie, nie, tam jest, ludzie stamtąd rotują.
No, nie powaliło go to, nie?
Dobra, idę baja zrobić.
Po, nie powaliło?
Ale jednego po, prawie powaliłem w tym. Z gazu wam biegnę.
Nie no, kurde, gościu, przecież jesteś ślepy tam. No, ale to może.
Jeszcze moździerz na mnie leci, zarobi.
Na mnie też.
Nie! Chamie! O, jeszcze, no, moździerz we mnie wleciał. Nie.
Nie! Daniel, biegnij, o nie! A, o! Nie, come on! Tu jest typ.
Aha.
Masz najlepszą broń w grze, robisz to. Same solówki są.
Same solówki, jeden w wodzie. Jesteś w stanie chyba wejść do tego. That's what she said. Weź sobie ten, ten.
O kurwa, aha.
Tego śmierdziela.
To ma, to ma slagi, uważaj. To, to, to nie jest normalny, to ma slagi.
Ej, ej, masz z tyłu, masz tego R K M-a, ale już za późno na niego. Pamiętaj, że masz tego, masz gazówkę, nie? Jeszcze masz tu sefo. Jedna dole. Nice. one v one, one v one. Śmierdziela mu puść, tylko jak go zobaczysz.
Do wody, do wody, do wody.
Ten typ jest w wodzie. Jest w wodzie, jest w wodzie!
Masz w wodzie, w wodzie.
Masz pistolet, masz pistolet, masz pistolet, masz!
Spokojnie.
Spróbuj go skolbować.
Nie mam pistoleta.
Szefito, let's go!
Wypierdalać, kurwa, na
Let's go! <laughs>